<clears throat> Ja już siemanko, z tej strony Ananas 9, witajcie we trzecim odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie gramy w Kick the Buddy, gdzie musisz zabić takiego gościa, tego piernika lub nie wiem kogo, tego ludzika, którego widzicie tutaj po prawej stronie. I tutaj mamy różne przedmioty do zabicia. Chociaż teraz jest jakaś reklama.
Pizza? You can hardly see my scars anymore.
I ten buddy coś gada tutaj, właśnie przed chwilą coś powiedział XD. O, sami słyszycie. Dobra, więc na początku zostawcie łapę w górę i zasubskrybujcie mój kanał.
Nothing happens, and I actually like it.
No kurde, ten gościu mi przerywa normalnie. Ech, ale chyba słyszeliście. Zostaw lajka i suba.
I'm a little teapot, short and stout.
Nie no, ja go nie zniosę, nie znoszę, dobra. Ja już go biorę broń i zabijam. Może wybiorę sobie ekstra. O nie! Sorry za reklamę.
Wrong. Here is my box land.
No gdzie te głupie bronie? Dobra, mamy tu jakąś. Może wybiorę sobie tą broń.
You got anything I could read for a few minutes?
O!
We need to talk.
Ona jest super. Gramy.
Hey-yow!
Wow!
Oh, oh, oh!
Fuck!
Stop, please! Oh! The pain! Oh!
Ale noob.
I'll never sleep again. Oh! Me! Help me!
Wow!
What about karma?
Co jest tu się na bombie? Dobra, mamy tutaj ten prezent. Otworzymy sobie go za reklamę. Albo dobra, nie chcę prezentu. Omijam reklamę.
Don't leave me!
No kurde, muszę to obejrzeć. O, reklama Brawla.
What's going on here?
No time to explain! Go!
What is this place?
Well, you got a vest-wearing cactus, grave-digging bats, and a killer biker crow. Oh, and if you stop to explain, you're a goner.
Okay.
Dobra, może nie będę nagrywał Kick the Buddy, bo tutaj są same reklamy, kurde.
Gosh!
Otwieramy. O, świetnie. Stówka leci do mnie. O nie, <laughs> dynamit.
Be careful, it's quite an old box.
Teraz sobie wybierzemy może broń tą. O, dobra, bierzemy to.
Babushka! I don't get it.
Wow, ta broń jest mocna.
Whoa!
Naprawdę.
Ah! Read the directions!
Ej, czemu mogę? Czemu mogę?
Oh, the pain, the pain!
Czemu mogę kierować tym ludzikiem? Ja nie wiedziałem.
Ow, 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 ow!
Mogę kierować tym ludzikiem, ale super. Ale super, steruję tym ludzikiem. Ha.
There's nothing sacred.
Ha, ha. I zabity, świetnie. A więc to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.